Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj o najważniejszym czynniku, który wpływa na to, czy budowanie Twojego nawyku zakończy się sukcesem, czy nie. Czytam ostatnio książkę Benjamina Benjamina Hardy'ego pod tytułem Siła woli to mit. Będzie jej recenzja być może w tą niedzielę, być może w następną, ale chcę zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz, która się tu przewija i która pomogła mi w ostatnim czasie budować nawyki dużo bardziej skutecznie. Mówię tu mianowicie o tym, że każdy nawyk będzie Ci łatwiej zbudować, gdy zadbasz o odpowiednie środowisko. Co to znaczy? To odpowiednie środowisko. Każdy słyszał o tym, że żeby dobrze jeść, trzeba zadbać o to, żeby w Twojej okolicy, w Twoim domu nie było tych rzeczy, których nie chcesz jeść, bo wtedy po prostu nie masz wyboru. Jesz to, co masz jeść, bo tylko to masz w domu. To jest taki przykład dbania o środowisko, żeby zbudować dobry nawyk, który, e, który często przychodzi nam na myśl i który jest oczywisty, który ludzie stosują. Ale dużo mniej ludzi stosuje świadomy wybór środowiska do nawyków, e, które są bardziej, powiedzmy, trudne, powiedzmy, potrzebujemy do nich kreatywnej pracy. Bez tego budowanie tych nawyków jest dużo, dużo, dużo trudniejsze, bo wymaga siły woli. A jak mówi Benjamin, siła woli to mit. Siła woli to może nie jest o tyle mit, o ile po prostu fakt, że siła woli jest bardzo ograniczona i szybko się wyczerpuje i przez to, że masz dużo trudnych wyborów przez dzień, gdy nie zaprogramujesz, gdy nie stworzysz środowiska, które jest konduktywne do tworzenia nowego nawyku, tej siły woli zabraknie, ten nawyk nie będzie zrobiony. Teraz jak ja zacząłem patrzeć na budowę swoich nawyków, bo ostatnimi czasy, zgodnie z zasadami z atomowych nawyków, przyjmuję naraz jeden lub dwa max nowe nawyki, najczęściej jeden. I próbowałem robić, budowałem nawyki zarówno takie, które potrzebują aktywnej, kreatywnej pracy, jak na przykład codzienne robienie filmów lub prawie codzienne, jak medytacja od Joe'a Dispenzy, co jest też dość kreatywna, kreatywnym nawykiem, który wytworzyłem wbrew pozorom, tak i te nawyki, które wymagają wykluczenia czegoś, wykluczenia YouTube'a na przykład z mojego życia, oglądania filmów na YouTubie um, przez ostatnie już w zasadzie trzydzieści dni. I jak na razie odnoszę sukces w moim właśnie, w moim budowaniu tych poszczególnych nawyków. Zawdzięczam to temu środowisku, które robię. Widzisz, zawsze Żeby zbudować na przykład nawyk medytacji. Zawsze przed snem mam i przypomnienie, i mam poduszkę przygotowaną, czy ręczniczek, na którym siedzę, miejsce zaciemnione przygotowane, gdzie będę siedział i tą medytację robił. I to środowisko sprawia, że to nie jest dla mnie trudne, że nie muszę w ogóle żadnych dodatkowych rzeczy wykonywać, tylko po prostu tam idę, siadam i to robię. I to jest jeden przykład budowy sobie środowiska, na przykład, żeby zbudować nawyk medytacji, ale na, żeby zbudować nawyk nieoglądania YouTube'a. Jak tutaj można środowisko wytworzyć? No najprościej byłoby usunąć aplikację YouTube z swojego telefonu, z komputera, zablokować strony, możesz to zrobić. Ja już kiedyś sugerowałem, jak to zrobić, w sensie co możesz zainstalować taki plugin, który w ogóle wywala ci cały homepage YouTube'a. No ale dla mnie to jest potrzebne, bo ja na YouTubie też ładuję filmy, a ty jak chcesz na przykład nie oglądać YouTube'a, całkiem musisz wyrzucić YouTube'a, przyblokować go w jakimś firewallu i już, jeśli będziesz chciał obejrzeć go, będziesz musiał tak jakby przejść trochę naokoło, będziesz musiał to środowisko pokonać i być może nie będzie ci się chciało i ten nawyk tym sposobem wytworzysz. Dużo różnych rad daje, czy Benjamin, czy w Atomowych Nawykach James Clear, żeby na przykład gdy chcesz skończyć z graniem, odkładaj konsolę, wy, wyłączaj ją w ogóle z kontaktu, odkładaj ją gdzieś na strych. Jak chcesz zagrać, to idź po nią, podłączaj i graj i po nie, na końcu odłączaj i zanoś z powrotem na strych. Jeśli zrobisz środowisko niekonduktywne do robienia rzeczy, której chcesz przestać robić, przestać robić, będziesz po prostu z lenistwa, nie będzie ci się chciało jej robić być może. Nie będziesz chciał tego zachodu przejść, żeby tą rzecz robić. I to jest, tu jest pies pogrzebany. Teraz, żeby zrobić nawyk, żeby wytworzyć nawyk dla ciebie, jaki chcesz, musisz sam pomyśleć, jak to środowisko zmodyfikować, jak ułatwić robienie rzeczy, którą chcesz zacząć robić i jak utrudnić robienie rzeczy, która jest dla ciebie nieprzyjemna. Wiele nawyków też przypadkiem przez wpływ środowiskowy się tworzy. Na przykład mój ojciec mi mówił kiedyś, że jak był jeszcze w masarni pracował, to palił papierosy, ale za każdym razem, gdy musiał iść zapalić, to szedł na takie zaplecze, gdzie śmierdziało strasznie tymi resztkami, zgniłym mięsem i wszystkim i tam dopiero palił. No i w pewnym momencie ta jego fajka, jak miał w ustach fajkę, to czuł też ten smród z, te, z tego zaplecza i po prostu już nie miał ochoty na palenie fajek. Przypadkowo, przypadkowy wpływ środowiskowy na zmianę nawyku. Ty możesz świadomie wybrać swoje środowisko i zmodyfikować je tak, żeby było to dla ciebie konduktywne, żeby było konstruktywne, żeby tworzyło dobre nawyki. I naprawdę można to zrobić z rzeczami kreatywnymi bez problemu, takimi jak tworzenie filmów, pisanie, Wszystko, co tylko chcesz, możesz stworzyć dużo łatwiej, jeśli zastosujesz środowiskowe rzeczy. Więcej o tym w recenzji książki Siła woli to mit już wkrótce. Tyle na dzisiaj. Skupianie się na środowisku, jeśli chodzi o nowe nawyki, to jest coś, co zmieniło mój success rate <laughs> na tych nawykach, na budowaniu nowych nawyków z małego na duży, duży, bardzo duży. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku vloga i w weekend w kolejnym odcinku recenzji. Do zobaczenia. Cześć.